Cześć, jak się macie? Witam Was na kanale Retrosektor w tym świątecznym okresie. Dzisiaj zrobimy rozpakowanie prezentu, który znalazłem pod choinką. To jest prezent dla mnie. Z całą pewnością tutaj będzie skrywać się jakaś gra na konsolę Nintendo Entertainment System. Ma być oboksowana i podobno z instrukcją. Tak więc brzmi dla mnie całkiem interesująco. Zostałem też zapytany, jaką grę chciałbym dostać, tak więc by tutaj za bardzo nie ua-, nie ułatwiać sprawy. Podałem kilka tytułów i przedstawię Wam tą listę. W sumie każdą z tych gier na eBayu przy odrobinie szczęścia można nabyć w przedziale cenowym od pięćdziesięciu do stu funtów. Tak więc myślę, że to jest dość rozsądna sumka. I tak, mamy tutaj tytuł Legend of Zelda. Pierwsza Zelda jest Bucky O'Hare, jest DuckTales dwa, jest druga Zelda, Mega Man, Kid Icarus, New Ghostbusters dwa, Metal Gear, Darkwing Duck i Ghost and Goblins. Tak więc tutaj moja partnerka, e, przywalczyła i coś mi kupiła. Tak więc, e, zobaczymy, jaki tutaj skrywa się tytuł. Tak więc nie ma na co czekać. Od razu lecimy z tym koksem. O kurde. O kurde. Jeszcze w protektorze. Tutaj coś się skleiło. Dobra, odkleiło się. Jest to New Ghostbusters dwa od H A L Laboratory. Powiem, że, powiem wam, że dla mnie wypaśny tytuł. Region P A L A, czyli wydane to zostało na Wielką Brytanię, na Australię oraz na Włochy. Z tego co wiem, to ten tytuł nigdy nie był wydany w Stanach. Ukazał się tylko w Japonii oraz w Europie. I to jest po prostu coś pięknego do mojej kolekcji. Zobaczymy sobie, jak to się ma w środku. Według moich wytycznych poprosiłem... Yy, jak to otworzyć? A, tu. Yy, wystarczy mi, jak będzie pudełko, kartridż oraz instrukcja. Wiecie, te wkładki bez problemu można sobie dołożyć, a też to są te dziesięć tytułów, to nie są proste gry do zdobycia, ale najwyraźniej mojej partnerce się udało. Wiecie co? Ten komplet swobodnie się nie przemieszcza po pudełku, tak więc może być ten styropianowy bloczek. Pudełko jest ok. Tu się to wymyje. Patrzcie, tu była jakaś stara etykieta.
Teraz to może trochę widać. Jest. Widać miejsce po kleju i po starej etykiecie. To sobie wyczyszczę tym specjalnym środkiem do rozpuszczania kleju. Fajnie, że te pudełka są tak delikatnie lakierowane. Tak więc jeżeli je się namoczy tym płynem, to oczywiście nie zostanie przemoczone na drugą stronę pudełka. Powiem Wam, że bardzo ładny komplet. Niesamowicie robi mi to dzień, a raczej wieczór. Screeny sześć poziomów do przejścia. osiemdziesiąty dziewiąty, a to dotyczy produkcji filmu. dziewięćdziesiąty pierwszy H A L Laboratory. Dobra. Zobaczmy, jak to się ma w środku. Jest ten cały slip cover. Osłonka przeciwkurzowa. Cartridge. Cartridge stan przepiękny. Label utrzymany w bardzo dobrym stanie. O kurde, no to wiecie co? Nie spodziewałem się czegoś tak pięknego. Dobra, cartridge jest. Jest osłonka na karta. I czy jest instrukcja? O! Byłaby awaria. Jest instrukcja. Steropianowy bloczek też jest. Tak więc, skoro przybyło to wraz z protektorem, tak więc wiadomo, że gra była w posiadaniu jakiegoś kolekcjonera. Dobra, to może już sobie wpakujemy do środka tego pudełka. Tak będzie bezpieczniej. I tutaj mamy instrukcję. Również język angielski, tak więc wszystko ładnie, pięknie się zgadza. H A L Laboratory. Ostatnio też do mnie trafił Kirby, jak mogliście zobaczyć, od tego samego dewelopera i wydawcy zarazem. Są piękne screeny z filmu, z drugiej części. I oczywiście tytuł przeze mnie bardzo dobrze pamiętny, ponieważ miałem ten cartridge na Pegasusa w latach dziewięćdziesiątych. Obecnie posiadam wciąż tą grę i gra jest po prostu niesamowita. Elegancko, po prostu elegancko. Taki komplet nawet mi się nie śnił, szczerze mówiąc. Tak, co my tutaj zdziałamy? Myślę, że to sobie odpalimy i przynajmniej zagramy tutaj chwilę w te New Ghostbusters dwa, by poczynić honory, a korzystając z okazji życzę Wam zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Odpocznijcie i oczywiście spędźcie ten czas najlepiej jak się tylko da ze swoją rodziną. Zabieramy się za ten tytuł. Spróbujemy to ograć. Zobaczymy, jak ta gra zestarzała się przez te, wyliczając średnio na oko, trzydzieści, może trzydzieści parę lat. Jest H A L Laboratory. I tutaj jest informacja, że gra została upubliczniona dzięki licencji Activision, a jak się okazało, Activision wydało swoje Ghostbusters dwa w Stanach, grę na N E S-a, z tym, że nie wiem dokładnie, czy również ta gra była wydana w Europie. E, dobra, rozpoczniemy sobie grę. Do wyboru mamy pięć postaci, łącznie z Louise. To była ta śmieszna gościuwa, która ogarniała im office. E, wybierzemy sobie może Petera. Niech będzie Winston. Z tego co pamiętam, gra się elegancko w ten szpil. Udźwiękowienie jest rewelacyjne. No dość grywalny tytuł, dość grywalny jak na swój wiek. Sprawdziłem, kiedy to zostało wydane w Europie, w dziewięćdziesiątym drugim roku. Natomiast pamiętam, że tu był trik, że można je było łapać, te duchy, przez ściany. Yy, tak, w Japonii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. No niestety w Stanach tu jest jakaś akcja grubsza. Aha, nie musiałem tak długo go obezwładniać. Okej, okej, okej. Ciężko je wyłapać. Są dość skoczne. E, w instrukcji doczytałem się informacji, że jest sześć poziomów. E, właśnie tutaj sala sądowa. Później jest opuszczone metro. No, w końcu. Opuszczone metro, następnie jest, y, dom głównej bohaterki, kanały i co tam jeszcze było? Aha, i muzeum.
I ostatni poziom to już będzie mm, walka z bossem z obrazem Vigo. Dobra, idziemy tędy. W tej grze można doszukiwać się różnych zabawnych elementów. Tak na przykład duch w łazience. Pamiętam, że tutaj będzie biegacz, duch biegacza. Dużo takich motywów, które można wyłapać z filmu, jeżeli ktoś jest w miarę spostrzegawczy. No i trzeba przyznać, że dość jajcarsko się w to gra. Wciąż pięknie wygląda dla oka. Tutaj chyba jest jakaś pułapka z tymi duchami. A, ten wypuszcza sobie stolik śniadaniowy. Tak jakby hotelowy stolik śniadaniowy. Kolejny się pojawił. I kolejny, i kolejny. Ten czymś rzuca. Ananasem rzucił we mnie. Okej, chyba straciliśmy życie. To z nimi trzeba chyba się szybko rozprawić. No. Dobra, tu już dalej nic nie ma, więc wracamy. Kolejny atak. I tutaj grając Peterem, tradycyjnie mogę się przemieszczać. Niewidzialne duchy. Natomiast, natomiast nasz pomocnik, on tutaj już bazuje na własnej inteligencji ruchów. Czasami mu się udaje dobrze ustawić. Innym, o, to jest chyba ten biegacz. Innym razem musi troszkę pokombinować, by znaleźć odpowiednią drogę, pod, yy, by złapać ducha. I tutaj już jesteśmy na sali sądowej. Kolejne niespodzianki. A dobra, tu kojarzę tą walkę z dwoma duchami.
Ok, nie było trudno. Udało się. Round clear. Pierwszy poziom ukończony. Może jeszcze pykniemy sobie chwilunię w drugi. Nie wiem, jak mi pójdzie. Również pamiętam ten poziom. Może nie należy do najłatwiejszych, bym określił to takim mianem, z tego względu, że tutaj może się dużo dziać. Pędzące wagoniki, właśnie ci robotnicy będą się pojawiać i czasami można też tutaj załapać zawieszkę, także trzeba będzie się wrócić, jeżeli jakiś duch się zawiesi czy coś. Możemy przejść dalej. Ok. O, sam się unicestwił. Idziemy do góry. I tutaj, by przejść, by móc przejść do kolejnej sekcji tego poziomu, musimy unicestwić wszystkie duchy. Będą się pokazywać co chwilę. Dobra. No i nie. Jeszcze nie możemy przejść. Czyli ktoś z nich załapał o zawieszkę. Się rozwalił na blokadzie. I teraz, teraz możemy przejść. Ciekawe, czy te drugie Ghost, Ghostbusters dwa mm, ukazało się w Europie, bo nie przypominam sobie, bym kiedykolwiek je widział w edycji na N E S-a. W, w Palu przynajmniej. To tam czasami na eBayu znowu nie możemy przejść. Się rzuci w oko te Ghostbusters dwa. Tam jest niebieska okładka etykiety. O, teraz możemy przejść. Chyba dostaliśmy dodatkowe życie. Wcześniej jedno straciliśmy. Wiem, że mam te drugie Ghostbusters od Activision. O kurde, i tu była niespodzianka. Posiadam tę grę na Pegasusa. No i znowu. Chyba zostało ostatnie życie. To tutaj trzeba już uważać. O, teraz było niebezpiecznie.
Do góry. Długi jest ten poziom, to trzeba przyznać. Czasami łapię go na delikatny skos, ale nie tym razem. I zobaczmy, co z tym na dole. Dobra, rozwalił się, to przechodzimy dalej. Aha, teraz będzie chyba motyw z pędzącą ciuchcią. Latające głowy. Latająca głowa dziewczynki. Kurde, że to przeszło? Cenzurę? Nesowską lat dziewięćdziesiątych? Aż, aż dziwne. Jeszcze tu jeden. I jeszcze jeden. Co jest? Co jest? Nie mogę go drapnąć? Nie wiem jakim cudem, ale coś tutaj nie pykło tak do końca w tej walce z bossem. Nie wiem, o co tu chodziło. Dlaczego go nie mogłem zneutralizować od razu. Dobra, drugi poziom ukończony, tak więc myślę, że zakończymy ten gameplay. A wiecie co? Zobaczmy jeszcze ten trzeci poziom. Z jakimiś blobami, zabójcze bloby się rozsiały. O, też fajny poziomek. Hacjenta głównej bohaterki. Dobra, zatem tak prezentuje się New Ghostbusters dwa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wydanie na Europę. Genialna gra, powiem wam, genialny gameplay, świetna muza. Wciąż jest gra w stanie yy, po prostu zainteresować gracza, jeżeli ktoś lubi te kultowe ośmiobitówki. I na chwilę obecną to wszystko. Ja się żegnam, trzymajcie się, cześć, wesołych świąt jeszcze raz.